Wystawa nosi tytuł Życie religijne Żyda Niemalowanego. Przedstawiamy na niej drzeworyty sztorcowe z drugiej połowy XIX wieku, które zostały stworzone, aby być ilustracją w prasie ilustrowanej. To jest jedyny okres w historii prasy, w którym ilustracja jest oryginalną grafiką. Przedstawiamy wizerunki jednego rabina, przedstawienia kilkudziesięciu synagog, scen religijnych, świąt, autorstwa najrozmaitszych artystów, w tym najwybitniejszych, <laughs> takich jak Gierymski czy Samuel Hirschenberg, ale również mniej znanych, ale również znanych, tak jak na przykład Ksawery czy Henryk Pilat. Serdecznie zapraszam jeszcze raz do Biblioteki w dzielnicy Bielany.